No, widzimy się dzisiaj w odcinku finałowym.
Kto wygra?
Nie ma innej opcji. Widzicie to? Jak widzę.
Yy, widzę Łódź.
Widzę? No, wygramy finał. Zostawcie łapkę w górę.
Napiszcie komentarz, Piast Błaszki, Kozak i napiszcie, kto wygra finał. Czy Nadia, czy Team Prezes? Słuchajcie, my idziemy na finał, wy zostawiajcie łapeczki w górę. No i zobaczmy, co tu się będzie działo, a będzie się działo dużo. Kurde. Ale jadą, ale jadą. Nie ma. Pierwszy półfinał, słuchajcie, pierwszy półfinał. Wygramy to, to jesteśmy w finale, więc trzeba to wygrać. No! Tak jest! Tak jest, jeden zero. Fifi tutaj porobił, podanie do Cypriana i mamy jeden zero. Siata. Ajajaj, chciał porobić tam, ale brakło mu. Dawaj, Fifi, wjeżdżasz. Dobrze, Fifi, dobrze, Fifi. Nic. Spokojnie, chłopaki. Bez akrobacji. A wy coś śmiejecie? Widzę was. Ale piła. Nie. Ekstra, Gabi. Aj, prawie. No. Nie ma. Presinio na boisku. Prezes na boisku. Tutaj można teraz zamiotać nieźle. Ciekawe, czy strzeli w końcu jakąś bramkę. Ależ główkuje, gościu. Ekstra prezes. Faul. Karny. Gramy, gramy. Łe, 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 łe. Dobrze, prezes na posterunku. Ależ on gra. Ale piła to by była dobra. Dwa na jeden, dwa na jeden. Ekstra, nie ma nic. Gramy dalej, spokojnie. Ekstra. Aj, jeszcze. Minuta do końca. Minuta do końca została. jeden zero wygrywamy. Przypieczętujmy tą wygraną. Pokażmy, że zasługujemy na finał. Dobrze, prezes, przedłużę. Dobre!
Aj. Dobrze, dobrze, dawaj. Gabi kolanem broni, ej. Gabi kolanem się obronił to. Ekstra. Słuchajcie, kolejny mecz, dziewczyny grają, też półfinał, też wyszły z grupy. Mają po prostu troszkę trudniejszą drużynę, ale grają, no i zobaczymy. Zobaczymy, czy dojdą do finału w swojej kategorii. Czyli jak dziewczyny teraz wygrają ten mecz, to są w finale z Błaszkami, no kto by pomyślał, to by był idealny finał. Kurde. W takim razie kibicujemy dziewczynom i mega strzał, ale nie trafiony. No ja tak teraz, dziewczyny, laga. Dobra piła, dobra piła. Aj, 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 dobry strzał, brawo.
Dziewuchy, musicie strzelić coś, osiem minut zostało. Chcecie w finale być? To strzelcie.
Ekstra. Ekstra. Dobra piła. Aj. No i może teraz. trzy na dwa. Aj, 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 no celujcie w bramkę.
Czemu one nie celują w tą bramkę?
Nadia łapie. Nadia ma luz. Aj. Go. Ferie.
Już taki, że podjechał ci pod dom i w ogóle.
Aj, aj, aj. Nadia łap, dobrze, brawo Nadia. Dobrze Nadia, brawo. Oj, siata. A! Nadia broni.
Bez kitu to jest taktyka trenera, żeby doprowadzić do remisu i rzuty karne, a Nadia w karnych wszystko broni.
Ej, ale Nadia...
I Q dwieście.
No. Ja nie mogę, kurde. Dobre! Ja pierdzielę, dobre, dobre.
Ale dała tutaj strzał teraz, prawie okno trafiła, ty.
Dwie minuty. Dawaj! Tak! Tak jest! O to chodzi! czterdzieści sekund do końca.
Te dziewczyny strzelają bramkę na jeden zero i teraz czy drużyna przeciwna odrobi?
No! Tak jest! Brawo, Nadia! Co tu się dzieje? Niesamowite, no! Nadia broni! Nadia broni! Ona jest niesamowita. dziesięć sekund.
Siostra szczęśliwa.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, ej, ręką!
Maradona! No.
Nadia, siostra Szczęsnego!
Dziewczyny przechodzą do finału. Ej, one grają z wami w finale?
Zapraszam
Co jest?
Nie wierzyłem.
o miejsce.
Ale dobrze, dobrze. Brawo! Ale...
Nie no, to aż można przyklasnąć.
No fajnie, dobrze. No,
Znaczy, finał łatwiejszy.
no, no zobaczymy, nie? Się męczyliście trochę z nimi. Ile było? dwa jeden. No prezes, bramka w finale Nadii, jak strzelisz, no to to jesteś bo... Co tu się dzieje, słuchajcie? Co tu się stało? Dziewczyny wygrały półfinał, my wygraliśmy półfinał i w finale drugi mecz. Spotkali się w grupie drużyna Nadii, drużyna prezesa i grają w finale całego turnieju. Coś takiego to mi się nawet nigdy nie przyśniło, żeby prezes i Nadia byli w finale w dwóch przeciwnych drużynach. Będzie mocno, oglądajcie, subskrybujcie, zostawiajcie łapeczki w górę i subskrybujcie, bo to, co się stanie w finale, to rozwali wam głowę. Ale jesteś trochę obdygany, co? Nadii w finale. Dziewczyny, no gratulacje, nie? Jesteście w finale. Ej, jak w finale wygracie teraz, no to, to szacun.
Może jakiś zakładzik?
No dobra, jaki?
Nie wiem.
Jak wygracie, to przyjadę do was nagrać z wami film z całą drużyną.
Stary, to nie będzie benzyny tracił.
<laughs> Chcesz rzucić klątwę na waszą drużynę? Puchar wystarczy podnieść. Przed. Przecież ten za drugi jest fajniejszy, bo jest, jest taki ze statuetką. My na Mówie z Ostrym podnieśliśmy puchar za wygranie Move'a. Bo to jest niby klątwa, nie? Że jak się podniesie puchar, to...
Szczerze, to podniosę po prostu po tym meczu.
Tak? Czyli, czyli, czyli boi się, czyli boi się klątwy. Jak karne będą, tak, to Gabi nie stoisz, tylko Franek, tak?
Nie, Franek, bo jest większy. Ja, ja wtedy... Mi chodzi, że... Ale ja wtedy nie strzelam, bo...
Franek, ty stoisz na karnych? Dziewczyny, jak nastawienie przed finałem?
Stresujemy się, ale, ale wygramy.
A jak będą karne?
To wygramy. Wiesz, ja wiem jak strzelają.
No właśnie wiem, to by było dobre, nie? Więc byle na remis, nie? Albo wygrać, albo remis. Dobra, powodzenia, elo. Mam nadzieję, że prezes strzeli, ale jak będzie, nie wiadomo. Legenda głosi, że kto głośniej krzyknie, ten ma szansę większą na wygraną. Zaczynają. Wielki finał. Oby było zero zero. Nadia, numer cztery dziewięć na koszulce. Aj. Oj, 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 oj. No, Fifi. No i Franek. Ręka, karny. Oj, oj, oj. Wolny, rzut wolny. Fifi czy Franek? Kto to wykorzysta? Będzie gol czy nie będzie gola?
Będzie gol.
Dobrze. Aj, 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 dobre to. Dobry wolej, Fifi. Ja bym chciał, żeby po prostu był remis, żeby to się rozstrzygnęło w rzutach karnych.
Aj! O kurde! Ale na farcie, ale fartowna bramka. Piast Błaszki wygrywa po troszkę fartownej bramce. No Nadia nie miała szans, bo piłka odbija się po rykoszecie po jednej z zawodniczek. jeden zero, osiem minut do końca, ale to nie jest koniec meczu. Się wszystko może wydarzyć. Oj! Słupek! Jest! Słupek i druga bramka. dwa zero, dwa zero. Jak Piast Błaszki się rozstrzela, to to może być mocny wynik. Prezes na boisku.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve 'em.
Ga- Łuki, Łuki, Łuki!
I run through the
Nie ma, aj, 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 aj. Dobre. Prezes, Nadia już nie jest z tobą. Dobre. Aj. Ale on jedzie. Dawaj, prezes, sam. Łuki. Aj, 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 Łuki. Nie ma, nie ma. Dobra piła. Nie, no Łuki, Łuki. Łuki, no czemu tak chybiłeś? No cały czas obok bramki. Łuki się chyba boi Nadii, co? Nie, no to jest taki strzał, to jest strzał, no. Minuta, minuta dwadzieścia. Aj, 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 petarda Fifiego. Wygrana. Nice. Dobrze było, dziewuchy, dobrze było. Jest dobrze, jest dobrze. Łukaszek, najlepszy zawodnik, o to chodzi. Łuki, dobry, lewy. Nadia, najlepszy bramkarz.